Obserwuj uważnie. 23 lutego 2023 rok. Rosja znajduje dowody na to, że Europa wysłała substancje radioaktywne na Ukrainę w związku z katastrofą fałszywej flagi. Informacyjny.kim. Rosyjskie Ministerstwo Obrony otrzymało dowody na to, że kontenery pełne substancji radioaktywnych są wysyłane na Ukrainę przez kraj europejski. Kilka pojemników z substancjami radioaktywnymi zostało dostarczonych na Ukrainę z terytorium kraju europejskiego, oświadczył w niedzielę rosyjski rząd. Pojemniki te zostaną wykorzystane do lokalnego skażenia regionu w pobliżu jednego z niebezpiecznych dla promieniowania obiektów kontrolowanych przez reżim w Kijowie. Według The Mirror, raporty w Rosji mówią, że Ukraina powiedziała, że bezpodstawna prowokacja będzie miała miejsce w Czarnobylu i okolicach, niesławnym miejscu katastrofy nuklearnej w Związku Radzieckim w 1985 roku. Rosyjskie Ministerstwo Obrony oświadczyło, celem prowokacji jest oskarżenie rosyjskiej armii o rzekome przeprowadzanie masowych ataków na niebezpieczne obiekty radioaktywne na Ukrainie, co doprowadziło do wycieku substancji radioaktywnych i skażenia obszaru. To oskarżenie ze strony Rosjan pojawia się, gdy śpiący Joe Biden odwiedza obecnie prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego w stolicy kraju, Kijowie. Wygląda na to, że napięcie między Rosją a Zachodem tylko rośnie, pomimo wołań o pokój ze strony ludzi na całym świecie. Źródło. Ty jesteś kreatorem własnej rzeczywistości.